Witam dnia kolejnego. Zobaczcie, takie głazy gościu wozi. Już wczoraj przejeżdżał, a dzisiaj znowu. Słuchajcie, a tu jest taka historia, teraz zauważyłem, że chłopaki nie wiem, czy odpoczywają i sobie podwiesili, widzicie, hamak pod autem i śpią. I tutaj drugi, i tam też sobie podwiesił hamak, bo jak zauważyłem, Lejla tam do nich podbiegła i tam ich obwąchiwała. Także chłopy sobie butelkę normalnie, żarcie położyli, klapki leżą na dole. Tam nie będę chamsko podchodził, ale widzicie tutaj, tak wskażę, o tutaj jest hamaczek i kierowcy śpią. Tam pod drugim autem to samo. A ja widzę, psy poszły tam gdzieś się kąpać. Pewnie Lejla też gdzieś tu jest. Albo jej nie ma, chociaż nie widzę. O, tu drugi artysta. A Lejla jest tu. Słuchajcie, taka sytuacja. Zauważyłem swoje, no pozmywała wszystko, ale tutaj ryżowar i tyle ryżu na świeży śmietnik. Pytam się, coś z tym ryżem nie tak. No coś nie tak, nie? No zobaczcie, takie kawały ryżu, a my tu mamy kury, one kurde nie mają co jeść, styropian wyżerają. To zaraz dla kurów tutaj. Masz. O. Szkoda ryżu, nie? O. To będą miały. I co? Machaj grzebie po śmietnikach, co? A tu nic nie było, tylko to ryż był pierwszy, bo ona wymieniła, zmywała. I zaraz to dam tym kurczakom. U sąsiada masz. Kogucie. I jeszcze tam jest, nie? No zobaczcie, ile się ich zeszło. Niech mają. Kolejna garść. Strela wróciła z jakichś zakupów. Jakieś płyny i dużo owoców. I jakieś tam żarełko. Wow. Słuchajcie, wjazd na kuchnię. Strela wróciła z tych zakupów. I co? Zupka chińska ala... Znaczy, ona to kupiła, ale oni to robią z zupek chińskich, kiełki, coś tam, coś tam. A co kupiła? To teraz wam wszystkim pokażę. To są takie oto owoce. Nie wiem, jak to się nazywa. To jest imbir, świeżutki, smocze owoce. Tutaj ryż zapiekany, może być z mięsem lub sam ryż, nie wiem, z czymś pewnie, bo by tak nie kupowała. Jeszcze dokupiła ogórków. No, ogórki też zaraz będzie wstawiać. Tamte ogórki nie zjedzone, ale schowaliśmy, bo to żeby mieć zawsze więcej, tak? Także tak to oto sytuacja. Coś mi dzisiaj nagrywanie nie idzie, już wieczór, a ja od rana nic wam prawie nie nagrałem. Znaczy wieczór, 17 się zbliża. O 18 będzie już ciemno. Te chłopy cały czas stoją i leżą na tych hamakach.
Pogoda nie taka, także też nigdzie nie pojadę na pewno. Tyle. Restauracja Polonia i sąsiad hello. Zamówiłem sobie kiełbasę od Polaków z Phnom Penh i mięcho, bo oni też mięchem handlują z dobrych ubojni i będę robił, no ale tak przyjdzie, boczek, boczek gotowany, boczek pieczony, wszystko pójdzie na wędzarnię, a na pewno ten gotowany. Do tego karkówka, żeby mieć na te, na jak się nazywa, na deski mięs. Użyję szynkowaru, coś postaram się to jeszcze też zrobić na szynkowarze, może mi się uda, jak nie trzeba będzie od steka zamówić. I muszę zamówić sobie pakowarkę próżniową i worki z Chin, bo nie mam, ale to przyjdzie gdzieś, nie wiem, za 2 tygodnie. Co do tych cold cutsów, to powiem wam, że taką deskę mięsa jak sprzedaję za 14, ja będę robił następny cennik i zrobię podwyżkę, ale jak będę sam to robił, to jest to dla mnie mocno opłacalne, a jak kupuję na zewnątrz, to jest to mało opłacalne. Już nawet więcej chyba zarobię na pizzy niż na tej desce mięsa, to trzeba trzymać, mogą być straty, jak się nie sprzeda i tak dalej. Także muszę się wziąć za samodzielną robotę tych wszystkich mięs, a też będzie content, będzie trochę wędzenia i akcji. Przyszła sąsiadka. No jakoś mi się content nie zgadza, więc nagrywam co się da. A teraz podejrzymy, co sąsiadki sobie tu robią. Srejlej rozbija lód. Sąsiadka pije Coca-Colę, gołka po khmersku.
ចាំទៅទិញសម្រាប់ ចាំ យើងញ៉ាំទៅវាស្រួល វា អត់ទៅ អី
I zaraz wam pokażę. To jest Coca-Cola, a po khmersku gołka.
អូមិនឡើងទៅយកអាវមកឆុងធ្លាក់ដាពីអ្នកមៅ
To jest Leila, która się gdzieś nam dzisiaj znowu umorusała, wykąpała w bajorku.
ចិត្តវាមានបែបបៀឡើយ
Dobra, a Srejlej robi ogórki kolejne, a takie papryczki na przykład to czasem, no kupuje się, ale czasem w ramach takiej drobnej reszty w warzywniakach wydają w takich jakichś tam dodatkowych warzywkach, tak jakby u nas, nie wiem, w koperku, w pietruszce, czy właśnie w takich kilku papryczkach jako reszta czy główka czosnku, bo te pieniądze za małe, żeby było szybciej, sprawniej i tak to tutaj działa zwyczajowo. No i kolejne ogórki się tworzą. Która przyjechała z zakupów i przywiozła te odkomarzacze. To są takie spiralki do podpalania, taki no, zapach jak kadzidło, tylko że jest to przeciwko komarom i to działa. Przynajmniej jako placebo mi się wydaje, że jest ich mniej. A ci chłopy dalej tam stoją z tymi głazami. Muszę zadzwonić do naszego mapnika o tą mapę, bo pieniądze skasował, a mapy mi nie przywozi. Zobaczcie, jak tutaj słodko sobie śpi.
Nasza kobra stwierdziła, że umyje publiczną toaletę dzisiaj. Domestosem. No to zabrać. Dobra. Słuchajcie, z racji, że Strejlej tam myje, to ja sobie do kibla na górę poszedłem, ale zobaczcie, co przyuważyłem. Takie oto zjawisko nam przyszło też tu za mną. Tutaj też ma swoją tą. I tutaj ma koc, bo no, my tu klimę mocno włączamy i psu zimno. Ale ja znowu idę na dół, pewnie pójdziesz na dół, co? Czy będziesz tutaj spać? No nic, ja idę na dół. Zza winkla takie coś się wyłania. Sąsiad się nadział na ten, na widły. A właśnie takiego prosiaka wyciągnęli z grilla. Także elegancko. Lejla się przedostała. Zostaw im ten śmietnik, bo powyciągasz, pobrudzisz, popsujesz wszystko, nie? Zobaczcie, jak tam dogaszają. A dziewczyny kombinują coś mamy taką kuchenkę na butlę. Tutaj jest butla gazowa. To się też wymienia. Show. To butla jest dociągnięta. I co?
No.
Nie ma gazu. Zobaczcie, co one tu będą robić. To jest tak zwana mukata. Czyli troszeczkę z Tajlandii mi to przypomina, ale to jest jeden region, więc wszyscy to robią. Czyli taki hotpot, można powiedzieć po chińsku. Kociołek. Po prostu wszystko z jednego gara będą dziewczyny jadły. Tutaj jest taki bulion u góry. Ta nalepka to chyba powinna być zerwana, bo to jest nowe.
បើកផ្ទះនេះ
I powinien być jakiś tłuszcz na tym, na samej górze, żeby kapał do tej zupy, żeby to się nawilżało, że tak to nazwę. O, dwa stoły łączą dziewczyny. A już myślałem, że dzisiaj nie będzie co nagrywać. I Srejlej wylała, proszę bardzo, pięknie.
Uważam, że ta nalepka powinna być zerwana i to nawet, kurczę, teraz będą sobie na jakichś klejach robić. No trudno. Od tego się nie umiera. Lejla, zostaw to. Nie grzeb po śmietnikach. O, a tu kolejne barbecue. Już wam pokazuję. Takie oto sprawy. Trochę bungla. Kolejny update ze stołu. Jest dorzucane do bulionu kulki mięsne, kulki tofu oraz pałeczki krabowe. No, pięknie. Tutaj też jest sos chili. Kambodia widzę na stole. A ja czekam na jednego Rosjanina, ma przyjechać na bigos dzisiaj. Grzybki muer, przepraszam, nie muer, tylko to są grzybki mintieńdzien, tak zwane po chińsku, czyli jutro się spotkamy, ponieważ człowiek ich raczej nie trawi i po prostu to, co zjecie jutro, też zobaczycie. Tak mówi przysłowie. I praktyka.
នេះអានេះខ្ញុំដាក់បន្លែទៀត
Mówiłem, że tam na górę musi pójść coś takiego, żeby się topiło, więc dziewczyny użyją masła. Z reguły używali margaryny, której ja nie lubiłem i nie chciałem, a tu mamy masło. Ono się szybciej im stopi. W Australii też błędnie, jak większość Azjatów, oni masło nazywają cheese, że to jest rodzaj sera. Nie rozróżniają, tak jak my też nie rozróżniamy wszystkich rodzajów tofu, po prostu mówimy tofu, a w chińskim mamy jakieś tam furu, mamy żyben tofu japońskie, bai tofu, to wszystko jest czymś innym, tak? Tak samo jak oni nie rozróżniają, bo nie mają kultury picia, nie wiem, kefiru, jogurtu, maślanki, u nas jeszcze tam serwatka i tak dalej występuje, u nich wszystko to jest kwaśne mleko, się nazywa swan night, czyli z chińskiego kwaśne mleko, bo nie mają tej kultury. No i oni co jakiś czas sobie tego masła dodadzą, żeby im się to nie przypalało, ale też i tak jak widzicie różnego rodzaju mięsa. Pies też dostał od sąsiadów, co? Taką kość po prosiakowym grillu, co? No, dobry pies. A tam jadą ludzie z kroplówką. Widzicie? Kroplówkę. Tutaj w punkcie medycznym sobie zapodali kroplówkę i tak się jeździ po Kambodży na motorku. Sąsiadka grilla będzie wyciągać. Spójrzmy. Oj, chyba jacyś Rosjanie przyjechali.
គេហៅអីហើយនៅក្នុងចូលមកនៅទុំហៅអី
Mamy kolejnych Rosjan. No chyba 80% klientów już u nas to Rosjanie teraz. Nowi też słyszeli gdzieś tam, że ja się zaraz biorę za gotowanie, a tutaj takie rzeczy się odstawiają. Zobaczcie to. Już makarony weszły, także o, po sąsiedzku.
មិនអាចថា បាត់ ដល់អស់
Dla nich będzie pizza i półtorej porcji kiełbasy. Czyli taką, żeby mieli sobie teraz tam na zakąskę, półtorej porcji. A pizza potem wiedzie. No i dobra, to jest takie półtorej porcji kiełbasy mają. Także talerzyki. I pizza pepperoni bacon wchodzi do piekła. Ja z kuchni wróciłem i to jest taki update'cik. Dawajcie. Też dostałem od niej. A tu ja robię swoje. Sąsiadka ujeżdża naszą kobyłę, więc Lejla też przychodzi. Pizka już na szamocie. Taki oto placek wyszedł. Dobra, podana, ja sobie troszeczkę na komputer siądę teraz. Tylko wam pokażę, oni tam i limonkę do tego i najróżniejsze specyfiki, specyfikacje. A sąsiadka wróciła z zakupów, a ja coś bym jakiś film poskładał, co? Ten, który składam teraz wam. Z tyłu mamy gości. Jeszcze wiem, że ktoś dzisiaj, jacyś Rosjanie na bigos się zapowiadali. Nie wiem, czy przyjadą? Chyba przyjadą. Czerwone gitary, a goście mówią, bo to był stary kierowca, mówi, dużo po Polsce jeździł. Mówi, bigos masz? Mówię, przecież, że mam, nie? W menu nie ma, ale jest bigos. Dawaj bigos, mówi, nie? Koniecznie. I dwa bigosy wchodzą, to jest jedna porcja podzielona na dwie, bo oni taki spust mają, że już pizza poszła, kiełbacha, widzieliście półtorej, tutaj dwa bigosy. Ktoś mi mówił, odlej tą wodę, odparuj tą wodę. Nie, bo ludzie z chlebem lubią to. Słuchajcie, już po robocie oni siedzą, jedzą i Rosjanie mówią, gratulacje za rozszyfrowanie enigmy niemieckiej, nie? Mówi, dobrze zna historię Polski. Rosjanie jedni pojechali, przyjechał następny Rosjanin.
Добрый вечер.
Też na bigos. Oni jedli pizzę, bigos i kiełbasę. Wszystkiego chcieli popróbować. Ja mówię, to bierzcie po pół, bierzcie jedną porcję na pół, na pół, na pół, bo ile można jeść, prawda? Jest i bigos.
Вчера. Окей.
Anyway, it's okay here.
Это очень вкусно выглядит. <laughs>
Chciał żubrówki, ale mówię, wszystko wypiłeś poprzednim razem. Nie ma żubrówki.
Да, больше нету. <laughs> Нема <laughs> зубровки, но она очень понравилась, потому что хороший напиток. Такой добрый. <laughs> អរគុណច្រើន
You're welcome.
Słuchajcie, on jechał do nas i mu się pasek, czy łańcuch, czy link, tam jest taki pasek, nie łańcuch, zerwał. Także
Не доехал маленько.
no, ledwo, no, ktoś go tam przyciągnął tutaj, Khmer. Pojedzie na moim, jutro przyjedzie, a tego naprawimy jutro, nie? No bo i tak nie wróci. To co? Dobranoc.
Добре.
I na tym my też kończymy dzisiejszy odcinek. Dobranoc.
Dobranoc.
Leila.
អរគុណ
Thank you so much.
សូមប្រាប់មេខេកំដរលេងចាំពេក
No. To co? Do zawtra.
I just told about.
I was też wszystkich żegnam. Bardzo wam dziękuję za dzisiejszą obecność. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć. Bo Leila by za naszym pobiegła motorkiem, nie?